Pod koniec XIX wieku, kiedy zaczęto budowę kościoła w Koluszkach, powstał teatr amatorski. Zrzeszał on osoby, które chciały występować przed innymi, a także zapewnić jakieś środki na budowę kościoła. Co ciekawe, ta idea teatru przetrwała również już po wybudowaniu kościoła, po I wojnie światowej, po jego rozbudowie, kiedy to ci członkowie dalej, a także już ich dzieci występowały w Teatrze Amatorskim Związku Zawodowego Kolejarzy. Teatr, mimo wojennej zawieruchy podczas II wojny światowej, przetrwał i przez okres powojenny, przez długi czas funkcjonował, występując w niedaleko obecnej sali muzealnej, właściwie w tym budynku i w salce dobudowanej obok, czyli w Betlejemce. Był to teatr amatorski Koła Kolejarzy, z jednym z zasłużonych aktorów i organizatorów tego teatru był Wacław Stasiak, późniejszy naczelnik gminy Koluszki. Co warto podkreślić, teatr był zaczątkiem działalności kulturalnej w Koluszkach i można by powiedzieć, że był czymś, co poprzedzało powstanie kina w Koluszkach. W latach 20. coraz większą popularność zdobywało kino, a w latach 30. kino dźwiękowe. I takie właśnie kino wybudowano w Koluszkach w 1934 roku. Widoczny za mną budynek przy ulicy 3 Maja 2 do dziś pełni funkcję kina. Początkowo było to kino Czary, w czasie wojny kino Casino, po wojnie kino Wolność, a potem już Przodownik i Odeon.
W koluszkowskim kinie wyświetlano produkcje zarówno krajowe, w tym hity tamtych lat, takie jak ekranizację Granicy Zofii Nałkowskiej, Dziesięciu z Pawiaka czy Panią Walewską. Nie brakowało również produkcji zagranicznych, w tym także amerykańskich. Dodatkowo wyświetlano nadprogram, na który składały się cotygodniowa kronika informacyjna, ale również nadzwyczajne relacje, takie choćby jak odzyskanie Zaolzia przez Polskę w 1938 roku. Jako ciekawostkę można podać, że taśma filmowa kilkunastominutowej kroniki filmowej miała ponad 300 metrów długości. Wybuchła wojna. Niemcy po kilku dniach zajęli Koluszki. Zwróćmy uwagę na tą fotografię. Widzimy niemieckie tabory tuż przed kinem Czary. A także możemy się z tego zdjęcia dowiedzieć, że w narożniku budynku znajdował się sklep monopolowy. W czasie okupacji Niemcy urządzili w budynku kina Czary własne kino, Nur für Deutsche, czyli tylko dla Niemców. Nosiło ono nazwę Casino, a zachował się z niego bilet, który właśnie widzimy.
Po wojnie, 12 marca 1945 roku, Miejska Rada Narodowa rozpoczęła starania o przejęcie poniemieckiego kina na własność miasta. Niedługo doszło to do skutku i powstało Kino Wolność. Początkowo podlegało miastu, ale bardzo szybko zostało podporządkowane administracji państwowej, czyli Okręgowemu Zarządowi Kin. W okresie PRL-u kina stanowiły ważny nośnik informacji i propagandy, więc nie żałowano pieniędzy na ich funkcjonowanie. Wówczas w koluszkowskim kinie zatrudnionych było aż 11 osób. Między 1958 a 1960 rokiem kino zmieniło nazwę na Odeon, którą nosi do dziś. W 1960 roku kino dostosowano do wyświetlania filmów w standardzie panoramicznym, a pierwszym filmem, jaki został wówczas wyświetlony, byli Krzyżacy. Po transformacji ustrojowej Odeonowi groziła upadłość po zmierzeniu się z wolnym rynkiem. Dzięki poparciu społeczeństwa kino przejęto na własność gminy, a budynek z wielkimi trudami rozbudowano. Wraz z dniem 1 kwietnia 1996 roku powołano Miejski Ośrodek Kultury w Koluszkach, którego częścią jest obecne kino Odeon 3D.